Witajcie dobrze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcineczku tutaj zwasalizowaliśmy sobie tutaj cesarstwo Ming. No aktualnie to jest niestety królestwo, które uległo rozpadowi, ale spokojnie, my przywrócimy temu dawnemu cesarstwu jego dawną potęgę. Ale na razie myślę, że musimy się zająć swoją potęgą i naprawić to, ogólnie naprawić nasz przychód, który no niby wynosi 15 wbrew pozorom, ale mamy debet, więc myślę, że sami rozumiecie, o co mi chodzi. Na początku trzeba będzie spłacić tą pożyczkę i widzę, że już też jest rok 1600 i jak dobrze pamiętacie w poprzednim odcineczku, rok 1600 pozwoli mi zmienić kulturę na moją kulturę, więc właśnie to czynię. To mi zajmie do, no tak, 25 lat. Dobrze mi się wydaje, no około 25 lat. No troszkę mi to zajmie, ale będę dobrej myśli, bo <clears throat> jednak tutaj jakby tutaj, co ja chciałem powiedzieć, tutaj będą duże bonusy, jak uda nam się nawrócić tą prowincję, więc bądźmy dobrej myśli. A aktualnie co będziemy robić? Aktualnie myślę, że zaczniemy sobie wypowiadać wojnę tutaj Mixi? Tak, nie, Hixi. Jakoś nie mogę się przyzwyczaić do tych chińskich nazw, więc wybaczcie oczywiście mi za to. Dobrze, tutaj, co my tutaj mamy? Nawrócone prowincje. No, wszystko fajnie, wszystko fajnie. Tutaj 1400 golda, żeby spłacić. Aktualnie posiadamy 900. I to takie niepewne chyba 900. Więc kolejna era nadchodzi, a to jest era absolutyzmu. Era absolutyzmu jest bardzo fajna, akurat wam powiem. Bardzo lubię erę absolutyzmu, tam można bardzo fajne bonusiki, myślę, według mnie zdobyć. Oczywiście w erze tutaj rewolucji też niby coś jest fajnego, ale osobiście wolę chyba erę absolutyzmu. No dobra, ja tu tak rozmawiam, a tu myślę, że trzeba będzie sobie wojenkę wypowiedzieć. Haixi. Haixi? Haixi chyba. I co ja tu widzę? Chociaż, słuchajcie, bo to przecież sobie przypomniałem w sumie, że my posiadamy tutaj dużą agresywną ekspansję, więc co my zrobimy? Tutaj widzę, że ten kraj dołączy, a ten kraj posiada kory mojego Mingu. Dokładnie pamiętam. No, może pamiętam tutaj. Posiada kory mojego Mingu. Przez co no będę musiał go po prostu zniszczyć. O, przy okazji też Korea by dołączyła. Korea też ma może jakieś kory Mingu. Zobaczmy. Nie, ona nie ma żadnych korów Mingu. W sumie to, a może tutaj bym zaatakował? W sumie tyle mam możliwości. No, może poczekam właśnie, bo tutaj są już dodatnie relacje, więc mogę im narzucić religię.
Dokładnie, teraz będą mieli religię tutaj protestancką. Dobrze myślę? Tak, będą protestantami aktualnie. No teraz będę musiał akurat chwilkę poczekać po to, aby tutaj oni zaczęli, no, mnie lubić, no bo jednak jak zmieniłem religię całego kraju, no to nie spodziewam się, że wszyscy mnie tu lubią. Więc aktualnie myślę, że mógłbym na przykład mógłbym sobie szczerze tutaj zacząć drillować moją armię. <clears throat> Tak, będziemy drillować naszą armię tylko. Będziemy musieli oczywiście ogarnąć te wszystkie bunty. I tu nam też widzę, że nam umierają generałowie. Mnie niepokoi akurat. No, a gdzie tutaj się zbuntowali ci chłopi? Oni się zbuntowali tutaj, tak? Więc rekrutujemy kolejnych. O Jezu, a on jest słaby. No, ty idziesz tutaj. Ty idziesz tutaj. A ty idziesz tutaj. A ty może pójdziesz tutaj zamiast tam. Dokładnie. No jakoś będziemy musieli tutaj teraz to naprawić z tymi buntownikami chłopskimi. No więc na początek. Pierwsza armijka. Będą niby minusy, ale to walczymy z chłopami, to nie będą mieli nawet wyposażenia. Widzę, że już nie jesteśmy największym tutaj potentatem miedzi. No nic. Myślę, że to odbijemy w późniejszym czasie. A na razie tutaj niszczymy te bunty, które nam pozostały. Okej, gdzie jest nasza armia? Nasza armia jest Ada, bo skoro dwie armie poszły w jedno miejsce. Tu jeszcze mamy gdzieś jakieś bunty. Tu jest... Ale to chyba nie jest ten chłopski bunt. To jest jakiś inny bunt. To są separatyści z Mongolii. Więc dobrze mi się wydawało. No teraz będzie oczywiście tutaj odnowienie armii. No ale po odnowieniu armii już powinno być lepiej. Jak tam nasze relacje z Mingiem? No są źli. Bardzo. Ale co rok się zmniejsza o 1/10. Tak? Dobrze mi się wydaje? Tak, o 1/10 się to zwiększa. Tutaj też mają na plusie przez to, że zmniejszyłem ich debet. To się chyba nie zwiększa z tego co widzę. Nic, no nic. Musimy poczekać, że tutaj nam się zmniejszy nasza agresywna ekspansja. Co nie będzie wcale takie łatwe wbrew pozorom. No to trzeba będzie chwilkę poczekać. Czy mam tutaj coś w technologii, co nam pomoże? No nie widzę nic na razie takiego.
Ale może zaraz się to coś pojawi. Widzę, że w naszej głównej stolicy, w Nowogrodzie, już jest odblokowany tutaj globalny handel. Ale wreszcie tutaj nie widzę, żeby był globalny handel. Dobrze myślę, dobrze myślę. Prawda, zwiększa się to o jeden miesięcznie, ale to i tak według mnie trochę ciut za wolno. Tutaj mamy plus 20, no okej, plus 20 mogę zaakceptować sobie jako dochód aktualny. To przez to, że właśnie zmarł chyba ten doradca, co tutaj był. Właśnie, właśnie. Wiecie co, może w ogóle odtrzymam ten fokus, żeby się to ustabilizowało dla wszystkich tutaj wartości. I mam pierwszą tutaj, no nie, to nie jest jeszcze ta nowa era. Więc co będziemy mogli wziąć? Weźmiemy sobie może tutaj Instytut Spirit, spłacę sobie pożyczkę. No i teraz już mogę sobie na spokojnie śmigać, jeżeli chodzi o mój debet, czy o moje pieniążki ogólnie. Jak tam ogólnie moja religia państwowa wygląda? No już te tereny wyglądają ładnie, już to zaczyna się naprawiać w miarę. Te tereny, no może nie wszystkie, ale większość już też zaczyna jakoś wyglądać. Tutaj jakiś bunt wszedł. Też nadal ta Mongolia, ona nie została ściśnięta. Jak to się stało? Nie rozumiem tego. No, ściśniemy tą Mongolię. Oczywiście bunty mongolskie, bo sama Mongolia to nie istnieje. Dobra, tutaj, nie, tutaj jedna armijka, tutaj będzie druga armijka. I co, i co, i co? Mogę odwołać chyba dyplomatę aktualnie. Odwołujemy dyplomatę i chyba wypowiadamy wojnę tutaj Xin. Może ewentualnie sobie później weźmiemy jakieś tereny Korei. Jak tam wygląda to w ogóle z developmentem u Korei? <clears throat> 41, słuchajcie. To jest strasznie dużo. To jest, ma tutaj trybutariuszy. Tak, ma tutaj trybutariuszy, widzę, Korea. <clears throat> Przez to, iż właśnie nie ma tego królestwa, cesarstwa Qing. Queen, nie, Ming, Ming, nie Qing, to Qing to powinno być później. A jak w ogóle to wygląda tutaj? Też można zrobić odwet, widzę. Bo oni mają tutaj jakieś kory, prawda? Tak, oni tutaj też jakieś kory mają. Nawet widzę, że tutaj się coś znalazło. Czy mogę narzucić moją kulturę? Zacznijmy od tego. Narzuć kulturę to chyba nie ma nic takiego aktualnie. Tutaj mogę narzucić kulturę, ale to chyba bez sensu. Myślę, bez sensu, bez sensu. Tu możemy spłacić im pożyczkę. Chociaż nie wiem, czy to było akurat warte. A tutaj mogę umieścić krewnego na tronie. Kto tutaj rządzi aktualnie? Jakiś Chang.
Ta sama dynastia Yue. Yue, Yue. Gdzie to jest? Tu jest. No jak oni by tutaj mieli jakiś Royal Marriage, no to powiem wam, że bym się ucieszył, bo wtedy by mogli zrobić roszczenia o tron i dzięki temu mogliby na przykład zrobić sobie... Co mogliby tutaj zrobić? Mogliby zrobić unię personalną, jak ja mam tutaj zrobioną. I wtedy bym miał troszkę łatwiej, no bo jednak te tereny to też jest zawsze jakiś development. Na razie nam widzę nic nie pozostaje. O, w ogóle oni zdobyli tu jakąś prowincję. To jest ciekawe. Jak tam jest z religią? Tu się coś nawraca. Tak, tu już się widzę nawraca ładnie. Tutaj też. Nie, tutaj nie, ale tutaj już widzę, że już jest ładnie prawosławie. Więc to mi się podoba. Judaizm tutaj próbuje też mi się tu zbuntować, ale nie mogę na to pozwolić. Co tu mi się zaraz... Separatyści z Mongolii? Gdzie jeszcze? A, tutaj ma jeszcze z Mongolii jedną prowincję i tutaj, więc przeniosę moją armię tam. Żeby to się jednak nie spełniło. No i słuchajcie, no i teraz to jest trochę słabo, bo mi zaczęli okupować tamtą prowincję. No, troszkę słabo z tego powodu. Teraz będę musiał odbijać to wszystko. Jak to w ogóle wygląda tutaj na wpływie? Na wpływie jakoś to wygląda. Kolejny bunt. No, wysyłamy kolejną adminkę tutaj. O, widzę, że w ogóle pieniążki ładnie się ustosunkowały, tak 560. Dobra, więc widzę, że jest tutaj dobrze. Ile nam tu zostało czasu, żebym mógł sobie powiedzieć wojenkę? No, agresywna ekspansja się zmniejszyła na pewno znacznie. Już nie jest tak bardzo czerwono jak wcześniej. Gdzie jest moja armia? Co się z nią dzieje? Gdzie oni w ogóle łażą? Dopiero idzie. Czemu ty nie idziesz? Prawosławny marsz masz włączyć. Masz popylać jak nie wiem kto. No i super. Poganie zdobyli fort. Żeby poganie zdobyli fort. Jeszcze zdobędę sobie chyba... A nie, to nie jest technologia wojskowa. Sprawność administracyjna, rozwój i uniwersytet. I liczba stanów plus 5. Bardzo ładnie. O, jeszcze sobie co najlepsze tutaj wzięliśmy, nawróciliśmy prowincję, to jeszcze lepsza informacja. Więc nawracam sobie dalej. Na razie musimy odbić ten fort od tych heretyków. Nie mogę pozwolić na to, żeby moja religia tutaj była w niebezpieczeństwie.
No, na spokojnie, wszystko na spokojnie. Odbijamy tutaj, tutaj. Jakie problemy? Ming. Co im się nie podoba? Overlord, większy development, niby, znaczy no mają duży development, ale to takie dla nich duży. Najbardziej mi się właśnie nie podoba to, iż tutaj właśnie ta religia została zmieniona. No niestety nic na to aktualnie nie poradzę. 64, 58, 47. Teraz będziemy właśnie musieli sobie robić jakieś stejciki. No już nie jest tutaj tak źle, ale jednak zawsze może być lepiej. 65, mogę to wziąć. Oj, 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 co tam, co tu było? 84, gdzie to było 84? Tutaj jest 84, ja to biorę, bez wahania. Ja to biorę. 60, 60. Oj, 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 nie, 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 nie. Ja widziałem, że tu było dużo pieniędzy. O, właśnie. Kolejny stejcik. 68 też tam widziałem, ale poczekajmy. O, no tutaj to na pewno trzeba będzie zrobić stejcika. I tutaj chyba nie powinno być też stejcika, gdzie to jest prowincja ze złotem. Ale tu już jest, ok. Weźmiemy sobie tą zwykłą mapkę. I szukamy dalej. No 64, ale tutaj chyba było też sporo. Znaczy no dużo, właśnie 68. I jeszcze jakieś stejciki? Nie. No i teraz będę miał w sumie troszkę tego do pokorowania. Duchowieństwo nie jest zadowolone, ponieważ ma za mało ziemi. Więc dam im trochę ziemi. Co oni by mogli tu chcieć? Żelaza im nie dam, złota na pewno im nie dam. Co to nie. Mogę im dać bydło. Co mogę im dać? Zboże. I na wszelki wypadek może im dam jeszcze trochę bydła. No i myślę, że powinni być zadowoleni z tego powodu. Jakieś tam wpływy niby mają. Powiem wam, że akurat teraz bym się troszkę skupił na administracji. Mamy tu 26, więc zmienimy sobie roczną inflację plus 0,10. No i pieniążki przy okazji też weźmiemy. Można się cieszyć? Można się cieszyć. Dobrze, co my tutaj możemy? Czy to agresywna ekspansja spadła do 27? No to jest już akceptowalny poziom. Wyślemy sobie tutaj nasze armię do oczywiście Korei. Korei? Tak, Korei. Więc wysyłamy sobie, wysyłamy. Niech one szybko tu pędzą do nas.
Nie, my chcemy to na pewno wziąć. No, potem już jak sobie skorujemy tą prowincję, no to przyrost będzie na pewno potężny. To jest ta prowincja, tak? Ze złotem. Nie, która to jest prowincja ze złotem? Nie to, tylko tutaj to. Tak, Buwyzgin, a tu jest też Buwyzgin chyba, prawda? Dokładnie. Więc wypowiadamy sobie Jin, wojnę. Tak, nic się nie zmieniło, więc przydzielamy sobie tu przy okazji tylko dwóch generałów. O, super, najlepsi generałowie widzę na świecie. Więc tutaj wysłamy jedno, tutaj wysłamy kolejne. No i oblegamy sobie na spokojnie. Na spokojnie sobie oblegamy to wszystko. Co tu się rekrutuje? Piechota, ok. Tutaj zrobimy takie wąskie przejście. Znaczy właśnie zablokujemy to takie wąskie przejście, żeby tu nikt sobie nie poprzechodził. Da, tutaj już widzę, skończyłem oblegać, tym lepiej. Więc teraz idziemy na calutką Koreę. Czemu tutaj? Tu jest jakiś forcik, a tu jest forcik. No to sobie teraz będziemy teraz się będziemy musieli troszkę z tym pobawić. A jak to nasz przychód? Po tym U20 war taxy weźmiemy 30, przepięknie. To już mogę nazwać jakimś przychodem porządnym. Takim naprawdę porządnym przychodem. No i teraz sobie czekamy, aż to wszystko się skończy oblegać. Chyba że weźmiemy sobie kolejne wojsko, dosilamy na przykład. Słuchajcie, 200 tysięcy, a tutaj manpowera to jest przepiękne, przepiękne. Bardzo dobrze się to ogląda. Da. Weźmiemy sobie tutaj technologię dyplomatyczną, bo to jesteśmy jednak troszkę zacofani z tym względem. Dobrze, dobrze, mamy jeszcze dużo czasu w odcineczku. Gdzie ta armia idzie? Co tam była u nich? No powinno tu odbijać, a ona tu nawet nie odbija swoich ziem. Ale widzę, że już się nawróciła jedna prowincja, więc nawrócimy kolejne. No dawaj, dawaj, 71%, to jest już strasznie dużo. Musicie się w końcu poddać. Nie możecie ciągle tu tak siedzieć w tym forcie. 85%, no co się dzieje? Towarzysze moi, no zdobądźcie ten fort, błagam was. O właśnie, bardzo dziękuję towarzysze kochani. Przepięknie, przepięknie. A ta armia coś tam sobie łupie niby. Coś tam sobie niby łupie, ale takie nie wiadomo co.
No, możemy to tutaj oblegać sobie. No, tutaj idziesz tak, czyli ty idziesz pewnie tak. Na to wychodzi przynajmniej z obliczeń. Ok, i oblegamy kolejne prowincje. O, era absolutyzmu. Okej, teraz budujemy sobie imperium. O, możemy wygrać wojnę religijną. No, nawet mamy taki casus belli przez to, że skończyliśmy wszystkie idee religijne, więc to wiem, może to zrobimy. W ogóle co? Jakie to możemy bonusiki? Bo to były fajne bonusiki, na przykład no, na przykład to możemy wziąć, ale tutaj chyba force może być za darmo, prawda? To nie tutaj. Niestety nie tutaj. Ale pamiętam, że w którymś z tych drzewek na pewno była możliwość darmowego force marszu. To pamiętam na 100% było. Tylko nie pamiętam, czy to właśnie było tu, czy to właśnie było wcześniej, czy to może gdzieś dalej było. Nie jestem do końca pewien, więc wam nie powiem. No, przenosimy tutaj armikę. Wy zbóżcie mury. O, widzę, że się wracają te armie, więc wiecie co, może ja cofnę właśnie do swojej jednostki. Wezmę, włączę force marsz. O, i chyba ich złapię nawet. Idealnie. Armia jedna została zniszczona, ale już widzę, że mamy 20 minuty odcinka. No więc tą bitewkę sobie skończymy w następnym odcinku. Na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam do serii z Prototype, oczywiście co każdy wtorek o godzinie 14. No i zapraszam do następnego odcinka, który będzie jutro. Na razie, cześć.